Którymi naszpikowani była posesja, w której ukrywali się bandyci.
Tylko może oplułeś.
W nocy z piątego na szóstego marca dwa tysiące trzeciego roku policjanci mieli zatrzymać dwóch przestępców,
Popatrz tam, zawołaj go może, Jerzy.
Kamilek!
Roberta Cieślaka i
Kamil,
Kamilek!
Igora Pikusa, zamieszanych w zabójstwo
zobacz, tam, tam.
Popatrz.
policjanta w podwarszawskich Parolach.
No?
W strzelaninie, do której doszło, zginęli przestępcy i dwóch policjantów, a szesnastu zostało rannych. O zaniedbania i narażenie na niebezpieczeństwo policjantów prokuratura oskarżyła byłego wiceszefa stołecznej policji Jana P., byłą naczelnik Wydziału do Walki z Terrorem Kryminalnym Grażynę P. i byłego dowódcę oddziału antyterrorystów Jakuba J.
Bardzo ładnie układasz.
Oskarżeni liczą na uniewinnienie. To, co dzieje się w szpitalach w całej Polsce, przypomina powoli taniec na linie. Są takie miejsca, gdzie pacjenci i lekarze odetchnęli z ulgą, bo komornicy odblokowali szpitalne konta, a w innych wprost przeciwnie, właśnie je zajęli. I choć przerwano głodówkę, to protest trwa, sytuacji nie zmieniają zaraz także prawdziwy wysyp sejmowych
To będzie można oglądać tylko magnetowidzie, Jerzyk, tak?
Tak.
projektów, które chcą uzdrowić chorą służbę zdrowia. Najbardziej wyczerpała się cierpliwość pielęgniarek, które od czterech lat czekają na wypłatę zaległych podwyżek.
Jak to zrobić? Pod drzwiami tylko tego szpitala stoi jedenastu komorników, na których naciska dwóch wierzycieli.
Ziewam. Ziewam, bo spać mi się chce.
Ja nawet bez zgody komorników nie mogę kupić leków ratujących życie.
Razi.
Co dopiero marzyć o innych wydatkach, a tylko na Pomorzu
Pokaż, jak ziewasz.
Nie, to nie jest na zawołanie.
dotychczasowe podwyżki sprzed lat czeka ponad dziesięć tysięcy pielęgniarek i położnych.
Ale nie ogoliłeś się dzisiaj.
W całym kraju ponad sto tysięcy.
Nie ogolę się jeszcze jutro.
Aha.
Problem jest rzeczywiście
Oj.
Taki mam styl.
niewielki.
Ja już cię ściągnąłem taki, jaki jesteś.
Platformy, który kiedyś sam głosował za ustawą dwieście trzy, teraz chce naprawić błąd.
Ustawa o pożyczkach.
A w
Ty nie rób zbli...
Nie jestem fotogeniczny.
produkcie rządowego leków pożyczek to sprawa numer jeden.
nie rób zbliżenia, to nie będzie widać.
Właśnie na ten cel mają iść ponad dwa miliardy złotych z pożyczek budżetowych.
Czego nie? Trzeba trochę powiększyć pod tego.
Środek będzie mógł dostać każdy szpital.
A dasz mi to później obejrzeć.
Do dwa tysiące dziesiątego roku cała pożyczka może być umorzona.
Tutaj ten, ten, ten malec jest najważniejszy, a nie my.
Musi jedynie przedstawić dowód, że należności zostały podarowane.
My jesteśmy...
No też trzeba było wiesz.
Kamil.
Czy przy okazji tego zobowiązania z tego funduszu nie wywiązało
Chodź do tatusia. Daj, bu daj tatusiowi buzi.
Oho.
wręcz coś wyszantażować na szpitalu, na przykład przekształcenie się w
Buzi tatusiowi. Nie chcesz dać? Tata będzie płakał. O.
No.
Wydaje nam się nieuczciwy, niemoralny,
Ej.
W ten sposób Platforma polemizuje z projektem rządowym, który teraz jako prezydencki wraca do Sejmu. Swój plan naprawy złożył także P S L. Lada chwila ma to zrobić Prawo i Sprawiedliwość.
Obróć się, Kamilku, bo plecy wujek, no.
A teraz w wiadomościach o pomocy dla pokrzywdzonych. Wszystkie ofiary przestępstw od dziś aż do piątku będą mogły liczyć na bezpłatną pomoc prawną w całej Polsce.
Może go zawołaj. To, to, to...
Celem udzielenie pomocy ofiarom przestępstw i akcja uświadamiania o prawach, jakie przysługują
Kamilek, Kamilek. Popatrz się tu. Kamil.
Po, po prostu trzeba zrobić tak.
pokrzywdzonym. Problem jest poważny, bo nieznajomość przepisów dotyczących prawa w Polsce jest
O. O tak.
Widzisz?
ogromna. Każde przestępstwo to prywatna tragedia ofiary. W jej obliczu w gąszczu paragrafów wielu załamuje ręce.
No.
Jak sformułować pismo do sądu, wniosek na policję czy do prokuratury?
Kręć, kręć. Ja, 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 ja wezmę tą...
Pokrzywdzeni często nawet nie znają swoich praw.
To można wziąć tą wkładkę z tego? Z taśmy matki i puścić i później odstawić? Ale wy macie dwie takie, żeby później odkładać?
Monika Ryniak z Krakowa to ofiara
Nie mam.
Rozwoju został ciężko ranny.
Jedną.
Udało mu się wyjść z opresji, ale kuracja i dochodzenie do zdrowia wiele rodzinę kosztowało.
A ty masz tam Nie, ale mogę pójść do znajomej i, i odtworzyć to.
Dziś matka chłopca stawiła się w sądzie po darmową pomoc.
Że to mamy jedno. Oni nie mają chyba.
Został zaatakowany przez trzydziestoczteroosobową grupę którzy na osiedlu Kalinowym.
No nie ma potrzeba bezczelnie. Oni nie mają, nie mają, bo nie mają chyba kamery. Nie, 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 nie słyszałem, żeby w domu mieli kamery.
Przeszedł ciężką operację ratującą mu życie. Więc bardzo bym prosiła, żebyście mi Państwo przedstawili, co komu może.
No zatem trzeba byłoby nagrać całą taśmę, żeby warto było zabierać z sobą.
Za taką poradę u adwokata pani Monika musiałaby sporo zapłacić. Ile? Żeby się przekonać, zadzwoniliśmy do jednej z kancelarii.
Wtedy byś kasetę martwi wkładasz.
Udzielenie na miejscu porady, koszt wydaje mi się rzędu trzystu do pięciuset złotych.
Chyba że odesłać tą, tą oprawę.
Z tego co sprawdziłem przez telefon.
No nie, no nie, nie będziemy robić takich tych.
W tym tygodniu wielu adwokatów pomoże jednak za darmo, ale tak jak w sądzie czy prokuraturze, nie w każdej sprawie.
Kamilek.
Porady prawne nie są udzielane w sprawach, które toczą się w sądzie, nie są udzielane w sprawach z zakresu prawa cywilnego, z zakresu prawa gospodarczego czy z zakresu prawa pracy.
Zobacz, jak ciebie wujek chce zdokumentalizować. Zrób puf, puf tutaj, zrób puf, puf tam. Puf, puf.
Kto z całą pewnością może liczyć na pomoc?
Postrzelaj.
Może być to zarówno ofiara pobicia, kradzieży, żona oskarżonego lub też
Tu jest piłeczka, tu, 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 tu jest piłeczka. Zrób puf, puf. Ale tutaj, o tam, tam, tam,
ten, kto
W tygodniu walkę na paragrafy można wygrać za darmo.
tam, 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 tam.
Dariusz Ociepa, Wiadomości.
O właśnie.
Większość unijnych polityków odetchnęła z ulgą.
Mocno.
Hiszpanie powiedzieli zdecydowanie tak dla europejskiej konstytucji.
Jeszcze mocniej.
Za opowiedziało się siedemdziesiąt sześć procent uczestników referendum i dlatego przewodniczący Komisji Europejskiej uznał, że taki wynik głosowania ma dobry wpływ na innych członków wspólnoty.
Ale rozstrzelił.
Unijnych dyplomatów zmartwiła tylko niska, bo zaledwie czterdziestodwuprocentowa frekwencja.
No. Ej.
To renta mu się nie należy, ponieważ upłynął termin osiemnastu miesięcy od dostania poprzedniej renty.
To pół roku. Góra pół roku.
Z całym szacunkiem, Państwo odpowiadacie po dwudziestu czterech miesiącach. Więc oczywiście, że upłynął termin osiemnastu miesięcy, skoro nasza odpowiedź i badanie lekarzy orzeczników przeprowadzone było
On rzadko zjadł, a makaron zostaje. Czy on będzie makaron jeść teraz?
Nie wiem, różnie to bywa.
szesnastego czerwca dwa tysiące trzeciego, czyli po dwóch latach.
Mm.
Jak to pan salon?
A to w sądzie. Więc jak może się odwołać?
Trochę, ale
Nie.
W tej chwili, bo tryb postępowania musi być
ładnie je.
Umie.
szczegółowo wyjaśniony, żeby można było się od tego odnieść.
Umie.
Kamilek ładnie umie jeść.
Dwa lata przynajmniej na trwale Nie wydawali żadnej opinii.
Teraz makaronik je. Tak?
Mhm.
Nie to kuriozalne?
Spaghetti.
Pytanie do Zakładu Ubezpieczeń
Ale tak nabiera,
A jaką zupkę
Najwyższy wieczne dwa
tak
najbardziej lubi?
lata czekać,
nabiera,
Jaką lubi
wydaje mi
<laughs> niewiele tam jest.
najbardziej zupkę? Nie wiesz, wszystko lubi.
Nie chce pani, nie chce pani pogrążać zupki.
Wszystkie.
No, je to na co ma
Nie, nie nazywajmy tego tak, nie
A, a
ochotę.
jestem upoważniona do komentowania.
mleczne?
Daję ci na biurek weź.
Tylko w żłobku, tylko w żłobku. Jak, jak wtedy, kiedy inne dzieci jedzą.
O tak trzeba. Więcej trzeba nabrać, wiesz?
W domu nie chce jeść.
Z czego pan żyje?
Mleczne. Ale w żłobku je, bo, bo myśmy się pytali pani.
No cóż, no zatrudniłem się, miałem najem
Innymi dziećmi jest
Widzę, jest.
wielogodzinny,
makaronik,
Jest.
trochę billboard mam, dodatkowo jakieś reklamy, coś, coś po prostu
jest, jest.
Przed domem, tak?
przed domem, tak. Były trzy w tej chwili dwa są. No to trzysta złotych, tak.
Czyli to jest około trzystu złotych. No nie są to duże pieniądze. Na utrzymanie szóstki dzieci i żony i siebie.
No nie są. No oczywiście, że nie.
Jerzy.
Nie ma pani żadnego dyskomfortu z tego powodu, pani dyrektor, że człowiek, który ma przerzuty rakowe na wątrobę i płuco i nie ma nerki z
Kto ciebie sfilmuje?
Jerzy dobrze filmuje, bo mu się nie trzęsie kamera, zobacz.
powodu choroby nowotworowej, nie może odzyskać renty. Nie ma pani żadnego dyskomfortu?
U mnie.
Nie możemy się od,
Tylko kierować tą trudną sytuacją. My musimy dbać o te nasze pieniądze, którymi tutaj zawiadujemy. Zgodnie z przepisami.
Czyli nawet, czyli nawet człowiek umierający na raka, e, nie można, ZUS nie może znaleźć sposobu wypłacenia renty nale, należnej
Jeżeli przepisy
Tak, jesteśmy
renty.
przepisy na to nie pozwalają, to nie możemy tego zrobić.
zmęczeni po urodzinach.
Postawą ZUS-u zszokowani są specjaliści, którzy uważają, że w sytuacji, w jakiej
Szczególnie dziadek.
dwudziestego lutego dwa tysiące,
znalazł się pan Artur, zakład powinien
dwudziesty pierwszy dzisiaj jest.
dzisiaj dwudziesty pierwszy.
dołożyć wszelkich starań, by umożliwić mu pobieranie renty.
dwudziesty pierwszy.
Luty dwa tysiące, tak.
dwa tysiące piąty rok. Kamil niedługo będzie miał trzy latka.
Jest ciężka choroba, śmiertelna, szybko się rozwija.
Pamiętaj, Kamilku, bo będziesz to kiedyś
Ten człowiek mógł,
Jeżeli, jeżeli, jeżeli,
pewno oglądał.
mógłby otrzymać rentę w trybie jakimś nadzwyczajnym?
tak, jeżeli, jeżeli, jeżeli nie się
W imieniu całej tej krainy gratuluję naszym bohaterom.